Dzień dobry, witam Was na drugiej lekcji, drugiej części lekcji P R L w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Ostatnio skończyliśmy mm, mówić o tym, jak za czasów Gomułki państwo teoretycznie ma się lepiej. Są przeprowadzane reformy, używałam cały czas takiego określenia, niby jest lepiej, niby więcej się dzieje, niby nie ma cenzury. Mówiliśmy też o tym, że państwo weszło w dosyć duży konflikt z Kościołem oraz o tym, że ten konflikt był dosyć trudny dla państwa, bo był to rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty, kiedy nasze państwo obchodziło tysiąclecie, Kościół mówi Chrztu Polski, władze mówiły tysiąclecie państwa polskiego. Zakończyliśmy tą lekcję na takim zagadnieniu, że zaczynają się dziać jakieś rozłamy w partii i powstaje opozycja. Słuchajcie, używaliśmy określenia, że mamy do czynienia w partii z rewizjonistami. Rewizjoniści, przypominam, to byli ci, którzy byli zwolennicy reform, oraz mamy do czynienia z dogmatykami, czyli ci, którzy są konserwatywni i nie chcą żadnych zmian. Wtedy, jak ta, powstaje taka grupa opozycyjna, to też wspomniałam o tym, że polscy literaci na przykład napisali list do władz taki oburzający, że mają wydzielany papier do, do, do swojego użytku. Do tego młodzi działacze P Z P R u Jacek Kuroń i Karol Modzelewski też buntują się przeciwko sytuacji w państwie. Pewna grupa harcerstwa świadomie zaczyna zakłócać wykłady, słuchajcie, na Uniwersytecie Warszawskim. Określa się ich mianem komandosów, ponieważ pojawiają się nagle na tych wykładach i je, i je przerywają. Liderem był Adam Michnik. Te osoby oczywiście są za każdym razem prześladowane i nie są przez władze akceptowane. I ta sytuacja trwa i w pewnym momencie wydarza się coś, od czego właśnie chciałam zacząć tą lekcję. W marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku na deskach Teatru Narodowego jest sztuka Adama Mickiewicza Dziady w reżyserii Kazimierza Dejmka. Sztuka jak to sztuka, publiczność przychodzi i dzieje się coś, czego aktorzy się nie spodziewają. Reakcja publiczności bardzo zaskakuje wszystkich. Reakcja, która polega na tym, że Dochodzi do wystąpień antysowieckich, a jest to spowodowane tym, że w Dziadach Adama Mickiewicza pojawia się pewien fragment krytykujący Rosję. No i ten fragment stał się takim powodem do tego, że Polacy zaczęli wzywać do antyrosyjskiej postawy i to w czasie, słuchajcie, tych przedstawień. W związku z tym władze podejmują decyzję, że spektakl należy zdjąć z afiszy, czyli przestajemy grać ten spektakl. W odpowiedzi na to, słuchajcie, no widownia oczywiście nie godzi się na, na, na ograniczanie sztuki. Dochodzi do wystąpień i ósmego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku olbrzymia grupa studentów organizuje demonstrację, wychodzi na ulicę i krytykuje decyzję o zdjęciu sztuki. Władze używają milicji obywatelskiej, używają ZOMO, czyli zmechanizowanych oddziałów milicji obywatelskiej, do tego, żeby tą młodzież pogonić. Tutaj te, ten udział milicji czy ZOMO nie jest takim udziałem, powiedzmy to, pokojowym. Tu używa się po prostu siły fizycznej przeciwko występującym studentom. To się działo ósmego marca. Władze były przekonane, że po wyjściu milicji na ulicę ta sytuacja się gdzieś tam rozejdzie po kościach i, i wszystko się ym, zakończy. Natomiast spowodowało to, że następnego dnia w kolejnych, y, słuchajcie, y, miejscach organizowane są wiece, organizowane są strajki okupacyjne, mamy bardzo dużo demonstracji. Studenci ym, zarzucają milicji, że używa brutalnych metod, ym, zarzucają władzom, że władza nie jest tolerancyjna, yy, zarzucają, że władza jest bardzo konserwatywna, żądają liberalnego podejścia, troszeczkę więcej swobody. Yy, oczywiście władza tą sytuację też krytykuje, wykorzystuje się radio, wykorzystuje się, słuchajcie, prasę, yy, telewizję. Mówi się, że to jest spisek, że te wystąpienia studentów to jest spisek, spisek synów yy, osób, które zostały kiedyś z partii usunięte, a te osoby miały być powiązane wcześniej ze środowiskiem yy, żydowskim. W związku z tym mówi się o spisku synów yy, tych, tych Żydów, którzy byli odsunięci od władzy i rozpoczyna się niesamowita nagonka na ludność pochodzenia żydowskiego. Doprowadza to do tego, że Polskę opuszcza kilkanaście tysięcy osób pochodzenia żydowskiego, osób bardzo dobrze wykształconych. I słuchajcie, i w tym momencie chciałabym, żebyście przerwali oglądanie mojego filmiku i wrzucili sobie do przeglądarki filmik, który bym proponowała. Jest to filmik mówiący o tym, jak wyglądał ten marzec sześćdziesiąt osiem. Filmik jest z zasobów I P N-u, czyli Instytutu Pamięci Narodowej, ale filmik jest dosyć długi i bez komentarza. Dla mnie wystarczy, kiedy oglądniecie dwie trzy minuty tego filmiku, te pierwsze. Jeżeli ktoś chce, to oczywiście może cały oglądnąć, ale żeby zobaczyć, jak wyglądał ten marzec sześćdziesiąt osiem i jak oglądniecie ten marzec sześćdziesiąt osiem, no to wróćcie do dalszej części, którą już teraz będę kontynuowała. To będzie ta pierwsza rzecz, pierwszy przerywnik. Po oglądnięciu filmiku, słuchajcie, zobaczycie, jak masowe to były wystąpienia tego sześćdziesiątego ósmego roku. Sytuacja polityczna jest taka dosyć, można powiedzieć, napięta. Pod względem gospodarczym też nie dzieje się dobrze. Mamy końcówkę lat sześćdziesiątych i Gomułka decyduje w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, że wprowadzi podwyżkę cen żywności i towarów przemysłowych. No i słuchajcie, tu się zaczyna kolejny bunt. Robotnicy nie godzą się z tym. Dlaczego? Robotnicy o tym, że będzie podwyżka towarów żywnościowych, dowiadują się wieczorem w dzienniku telewizyjnym dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, czyli na wieczór dowiadują się, że już rano będzie coś droższe. Wywołuje to niesamowite protesty. Pierwszy do protestu staje zakład Stoczni Gdańskiej imienia Włodzimierza Lenina. Tam się wszystko rozpoczyna. Wcześniej już robotnicy już byli niezadowoleni, już wyrażali swój jakiś tam, no, nieakceptację tego, co się dzieje. Natomiast to, co władze ogłosiły dwunastego grudnia, przelało czarę goryczy. Zaraz do zakładów, słuchajcie, Stoczni Gdańskiej dołączają się inne zakłady i na, przekształca się to wszystko w taką wielotysięczną demonstrację. Ludzie wychodzą na ulicę. piętnastego grudnia masa robotników żąda, aby wycofać podwyżki, słuchajcie, cen żywności. Ruszają pod budynek Komitetu Wojewódzkiego Partii i dochodzi do starć z milicją. Znowuż dochodzi do użycia siły. I co się dzieje? Słuchajcie, tutaj naprawdę te, te zamieszki są już takie na ostrzu noża.
Wydano co prawda zakaz używania. Gomułka powiedział, żeby nie używać broni wokół, wobec robotników. Wprowadza się też stan wyjątkowy. Natomiast to nie łagodzi w ogóle sytuacji. Dzień później w Stoczni Gdańskiej, czyli szesnastego grudnia, piętnastego już jest ten moment takiego y, bardzo dużego wystąpienia robotniczego, kilkutysięcznego. szesnastego grudnia y, ogłoszono strajk okupacyjny. Y, Czyli ludzie pozostali na terenie zakładu, postanowili go nie opuścić, dopóki władze nie zniosą podwyżek i nie zmienią systemu wypłat. I tutaj najpierw staje oczywiście Stocznia Gdańska, do tego się przyłączają też inne zakłady. Kiedy pracownicy Stoczni Gdańskiej dzień później zmierzają do swojego zakładu, dalej oczywiście w ramach strajku okupacyjnego, zostają ostrzelani. Używa się już broni palnej. Słuchajcie, i to wydarzenie przeszło do historii Czarny Czwartek. I w książce na stronie sto dziewięćdziesiątej drugiej macie ten Czarny Czwartek opisany. I tam mamy pewne dane, które mówią, że w Gdyni zginęło osiemnaście osób. Demonstracje zorganizowano między innymi w Elblągu, Słupsku, Szczecinie, a w całych wydarzeniach na Wybrzeżu ginie ogółem czterdzieści pięć osób. Słuchajcie, sytuacja robi się nieciekawa. Po raz pierwszy mamy taką eskalację, taki rodzaj zamieszek, który doprowadza do śmierci osób. W książce macie też dosyć ciekawą ilustrację, kiedy na drzwiach y, takich y, pokojowych niesione są zwłoki jednego z robotników, który, który ginie, Zbigniewa y, Godlewskiego. Y, I ta cała historia śmierci tego jednego robotnika znalazła swoje odzwierciedlenie chociażby w utworze muzycznym. Jeżeli będziecie chcieli, to sobie wygooglajcie Kazika, Ballada o Janku Wiśniewskim. Ballada o Janku Wiśniewskim to jest właśnie nawiązanie do tej sytuacji, do tego, co się działo w Trójmieście w, w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Dodatkowo władze, wiedząc, że sytuacja jest bardzo napięta, nałożyły blokadę na media po to, żeby sytuacja o tym, co się dzieje w Trójmieście, nie przedostała się do kolejnych zakładów, żeby cała Polska nie stanęła. W tą sytuację zaangażowała się też Moskwa, wyraziła takie duże niezadowolenie z tego, co się w Polsce dzieje. I Moskwa zażądała, tutaj dokładnie, jeżeli mówimy Moskwa, to mówimy o Leonidzie Breżniewie. Leonid Breżniew zażądał W celu uspokojenia sytuacji w Polsce, aby odsunąć od władzy premiera Cyrankiewicza i odsunąć od władzy Gomułkę. I na zjeździe partyjnym rzeczywiście tak się stało. Gomułka zostaje odsunięty od władzy, a na jego miejsce zostaje wybrany pierwszy sekretarz Edward Gierek. I rządy Gierka to jest kolejna lekcja. I teraz prosiłabym Was o kolejną tak jakby przerwę, czyli tak, pierwsza to było na oglądnięcie tego, co się działo w marcu sześćdziesiąt osiem. I teraz na sam koniec proszę, żebyście oglądnęli film, który będzie drugi zalinkowany. To jest film, który przedstawia nam polskie kroniki filmowe, to co nieraz oglądamy, charakterystyka rządów Gomułki, to co do tej pory robiliśmy. I tam się zacznie ten film. Będzie pięć filmików. Pierwszy będzie mówił o wystąpieniu właśnie Gomułki po marcu sześćdziesiąt osiem. Także zwróćcie uwagę na sposób mówienia, na to, jak on się zwraca, słuchajcie, już po tych wydarzeniach marca sześćdziesiąt osiem. Drugi filmik będzie mówił o budowie nowoczesnego, można powiedzieć, takiego domu zwanego Zieleniakiem. Bardzo charakterystyczny, wybudowany tylko jeden, ponieważ kompletnie nie opłacała się konstrukcja tego, ale zobaczcie, co to jest za dom. Trzeci filmik będzie mówił, to takie migawki o funkcjonowaniu telekomunikacji w latach siedemdziesiątych. Czwarty filmik będzie Wam mówił o tym, jak <clears throat> na Kaszubach władze przejmują pałacyk typowo historyczny, przepiękny i, i co się w tym pałacyku dzieje. Nam słowo pałac kojarzy się z jakąś siedzibą, tak, ważnych, majętnych osób. No tutaj chciałabym, żebyście zobaczyli, co zrobili z tym pałacykiem komuniści. I piąty filmik tutaj dla miłośników, słuchajcie, trochę sprzętu, samolot Delta, czyli znowuż pochwała rozwoju gospodarczego naszego państwa. To byście sobie jeszcze zobaczyli. Także dzisiaj tak naprawdę są trzy filmiki do oglądnięcia, ale kolejny temat też zrobimy troszeczkę swobodniej, żeby mamy naprawdę sporo czasu, żeby tak nie lecieć. Notatka tradycyjnie na Librusie. Bardzo proszę przepisać do zeszytu i w razie czego kontaktować się proszę ze mną. Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.